Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na kolejny odcinek. Czy ten mikrofon jest za blisko? Kolejny odcinek z Dragon Age Origins. Zaczynamy sobie w obozie Dalijczyków, dlatego że chciałem się wrócić i sprzedać trochę towaru, który mi był niepotrzebny i zrobiłem sobie, no, dość dużo miejsca, jak widzicie. Zmieniłem sobie Lelianę na Morrigan z powrotem, bo stwierdziłem, że bardziej nam się przyda, jeśli chodzi o umiejętności walki. Troszeczkę pozmieniałem nam ze sprzętem. Alisterowi dałem mój miecz, który miałem wcześniej, a sam kupiłem sobie od kupca jakiś tam w miarę fajny sztylet, bo zręczność zwiększa obrażenia zadawane sztyletami właśnie, a nie mieczem, więc no, wolałem sobie działać sztyletem. Dobra, i tu jest gościu, któremu ja chyba muszę oddać questa, więc od razu też to możemy zrobić.
Wróciłeś. Czy masz może jakieś wieści na temat Danyli?
O, właśnie. Jakby ci to? Aha, mogę mu tylko powiedzieć, że mam. No dobra.
Naprawdę? Znalazłeś się? Jesteś pewien?
No tak, no jestem pewien. Ach, niestety, dała mi swój szalik.
To jest jej szal.
Wybaczcie za jakieś hałasy w tle, ale sąsiedzi robią remont do 3 miesięcy albo nawet dłużej.
Gdzie go znalazłeś? Co się z nią stało?
I no szukałem dnia w tym tygodniu, żeby nagrać w spokoju, ale niestety się nie da. Zmarła na skutek klątwy, Zathrian mówił prawdę, była wilkołakiem, tak jak podejrzewałeś, to było zbyt straszne, by powtarzać. Co się z nią stało? No, tak jak podejrzewałeś, była wilkołakiem.
Więc miałem rację. Ale co się z nią stało?
Muszę ci to mówić. Zmarła, zdążyła przesłać wyrazy miłości. Oczywiście zabiłem ją. No, zmarła, no, niestety.
Powiedziała ci to? Tak właśnie by postąpiła.
Znaczy zmarła, no zabiłem ją tak naprawdę.
Przynajmniej spoczywa w pokoju. Masera nas, przybyszu, dziękuję. To bardzo miło z twojej strony.
Dobra.
Oto amulet, jak obiecałem.
O, jakiś amulecik, dobra.
Teraz muszę odejść i poczynić przygotowania do żałoby po żonie, jak przystało. Daret Shiral, żegnaj.
Tak jest, Wafail. Dobra, zobaczmy, co ja tu mam za amuletu. Morrigan nie zgadza się, -3. O co ci chodzi, kobieto? Miałem go... A może miałem mu powiedzieć prawdę właśnie, że go zabiłem, dobra. Co to za amulet? Wisior, odporność na zaklęcia. Nie, czy ktoś z nas nie ma wisiorka? Wszyscy mają. Dobra, to trudno. Najwyżej później sprzedam. Okej, czy ja coś tu w obozie mam jeszcze do zrobienia? Nie, więc mogę cisnąć... Mogę cisnąć dalej. Dobra, no to co? To ja lecę w takim razie z powrotem do tych ruin i tam podziemi, bla bla bla. A nie! Pójdziemy sobie do tego lasu jeszcze, do tej drugiej części. Do tej drugiej części lasu i spróbujemy ogarnąć to zadanie z tym grobowcem, czy coś takiego, ale to tak czy siak widzimy się na miejscu. Dobra, zrobimy sobie do tego kilka podejść. No jak za dużo raz będę failował, to nawet wam tego nie pokażę i przejdziemy sobie dalej. No więc jedziemy. No tu coś musiałem chyba ten. Powietrze wokół prastarego nagrobka wydaje się nienaturalnie zimne. Na powierzchni wykryto ochronne runy. Narusz znaki ochronne, oczywiście, bo to jest świetny pomysł. No i mamy tam tego Jak? Aha, ożywieniec, po prostu ożywieńca mamy. No dobra, no i no to spróbujmy aktywować sobie. Ja mogę mieć naraz aktywowaną ósemkę i siódemkę? Chyba nie. Ogień zaporowy. Dobra, no to dajmy sobie to. I piątką strzelmy w tego. Spróbujmy, zobaczymy, co tu... Wow, Morrigan jak poszła tam do przodu w ogóle. Dobra, jak to wygląda? Morrigan już nie żyje. Alistair już nie żyje i Sven też już nie żyje, a ożywieniec ma bardzo mało, bardzo mało życia. No, znaczy bardzo mało życia mu <laughs> ujęliśmy. To wczytujemy i w ogóle nie będziemy się tym zajmować. Dobra, my jesteśmy na miejscu. Wchodzimy do pomieszczenia, w którym byłem tylko na chwilę w poprzednim odcinku, bo wiedziałem, znaczy coś mi się kojarzyło, że właśnie dzięki temu pójdziemy dalej. No więc tak, mamy jakieś drzwi. Zamknięte. Dobra. Z tego co wiem, musimy tu chyba jakiś rytuał odprawić. Mamy ołtarz. Co ja mogę zrobić przy ołtarzu? W niepozornym ołtarzu zalega warstwa kurzu, jego powierzchnia pokryta jest runami, lecz większość z nich zatarł już czas. Dokładnie zbadaj runy, pozostaw ofiarę, uklęknij, zostaw ołtarz. Dobra, zbadajmy runy. Większość runów jest nieczytelna. To, co jesteś w stanie odcyfrować, mówi o obrzędzie pochówku czcigodnej osoby wielkiej sali. W wielkiej sali. Z ołtarzem związany jest jakiś proces potrzebny do złożenia ciała na spoczynek, lecz większość runów jest nieczytelna. Dobra, zostaw ołtarz w spokoju. Gdzieś tam mam notatkę chyba dotyczącą tego, jak to powinno wyglądać. Mamy fontannę. Woda w stawie wydaje się chłodna i czysta. Jest zasilana przez jakieś wewnętrzne źródło, być może magiczne. W wodzie zanurzone jest coś, co wygląda na mały gliniany dzban. Wypij wody, uważnie obejrzyj i sprawdź. Weź dzban, zostaw... Dobra, obejrzeć możemy, to za to chyba nie karają. Woda wygląda na zwyczajną i jest zimna w dotyku. Gdy zanurzasz w niej rękę... Aha, gdy zanurzasz w niej rękę, zdecydowanie porusza ją jakaś nieznana siła. Dobra, zostaw staw w spokoju. Okej, ja teraz muszę się przekopać gdzieś przez moje dzienniki. To będzie to, Elory. Obrzęd elfów, właśnie. Dopełni pradawnego obrzędu. Znaleziona przez ciebie kamienna tablica jest pokryta jakimś pismem, być może elfickim. Większość liter starł upływ czasu, nie da się ich odszyfrować, jednak szereg wyraźnych rysunków, które zdają się przedstawić jakiś obrzęd oczyszczenia, w którym należy przeprowadzić przed oddaniem hołdu zmarłym. Na pierwszym z nich znajduje się kamienny dzban, ustawiany właśnie na ołtarzu. Drugi przedstawia elfa, który pociąga z dzbana jeden łyk. Na trzecim widać, jak elf opróżnia dzban do sadzawki. Na ostatnim znajdują się zdobione odrzwia, które chyba się otwierają. Dobra, czyli jak to... Co my tu mamy? Kamienny dzban ustawiony na ołtarzu. Łyk z dzbana i resztę opróżniamy do sadzawki. Dobra, czyli musimy najpierw ten dzbanek wyciągnąć. Uważnie obejrzyj. Weź gliniany dzban.
Dobra. Odłóż gliniany dzban. Napełnij gliniany dzban wodą. Cyk. I spadamy stąd. Zostaw w spokoju. Dobra, mamy to. Otrzymany przedmiot, świetnie. Teraz tak, układamy dzban tutaj. Postaw gliniany dzban na ołtarzu. <laughs> Polej ołtarz wodą, no świetnie. Cyk. Zbadaj gliniany dzban. O Jezu, jaki dzban. Wypij całą, weź, zignoruj, zostaw ołtarz. Napij się wody. Ostrożnie wypijasz łyk, potem odstawiasz na ołtarz, natychmiast woda zaczyna wrzeć, aż bucha para. Dobra. Też się z dzbana napiję. Kontynuuj. What the fuck, czy ja coś źle zrobiłem? Cień. No i nas pozabijają tutaj, bo my nie umiemy walczyć z takimi rzeczami.
Zaczynam.
Absolutnie. Ten coś tam kombinuje. Wszystkich nas pousypiało. I dostaliśmy po prostu taki niemożebny wpierdol. A ja nie wiem, gdzie jest ostatni zapis. No czemu ja nic nie robię? Jezus Maria, no atakuj, rób cokolwiek, zabij ten cień, no. Whatever, wszystko mi jedno. Dobra, udało się? Udało się. Czy ja coś źle zrobiłem? Czy tak miało być? Czekajcie, zrobię sobie save'a po prostu. Nie M, tu w dzienniku to było. Co jest? Pokpiłem sprawę? Serio? Czy się udało? No nie wiem, zamknięte. A czy mogę jeszcze coś zrobić? Bo nie mam tego zadania już wcale. Klęknij, pomóż, pozostaw, zbadaj gliniany dzban. No dobra, spróbujemy resztę. Weź gliniany dzban. Zostaw ołtarz. Zrobimy tak, jak było napisane w tym. Odłóż gliniany dzban do stawu. Uważnie obejrzyj. Dobra, napełnimy dzban jeszcze raz. Zostaw w spokoju. Może powinienem się uklęknąć i pomodlić przy tym ołtarzu jeszcze wcześniej. Ołtarz. Postaw dzban. Uklęknij, pomódl się. Czujesz wokół siebie uczucie właściwości i aprobaty. Dobra. Zbadaj dzban. Napij się wody.
Dobra. Weź dzban. Zostaw w spokoju. No chyba przez to, że się nie pomodliłem. I wylej wodę z powrotem do stawu. Chyba zapomniałem się pomodlić po prostu. Oj, coś jebło. Coś jebło, ale drzwi otwarte. Dobra. Ty możesz sobie, myślę... Aha, zaraz, to nie, to gdzie indziej się to klika.
A, to ty.
Zaraz, gdzie się ustawiało auto awans, bo teraz nie wiem. Tutaj, automatyczny awans, proszę bardzo. Ja ci tam nie będę ingerował, rób co chcesz. Dobra, no to quick save i idziemy dalej. W takim razie. Myślałem, że przerypałem w ogóle całkiem zadanie, bo zrypałem obrzęd, ale jednak nie. Dobra. Co mamy w sarkofagu? Lodowa strzała. Dobra, biorę. Strzały zawsze spoko. Może się do czegoś kiedyś przydadzą. W końcu zacznę ich używać. Tutaj. Ciekawe, czy mogą... Buty łuskowe, stal. Gorsze od moich. Dobra. No to w sumie... Weź no to. Morrigan chyba byśmy mogli je dać, co? Nie wiem, jak będzie wyglądała w tych butach. Aha, nie możemy. No to nie. Dobra, no to dalej. F5 znowuż. Sarkofag tam jest. Tam jest jakiś cień. Świetnie, już mi się to nie podoba. No okej, już się bijemy. Gdzie mamy przeciwników? Tam są szkielety. No dobra. To poczekajmy, aż wyjdą tak, żebyśmy mogli ich... No dobra, ja już sobie mogę strzelać.
Uciekajcie, póki możecie.
Nie no, stój. Stój i strzelaj sobie stąd. Bo... Jezus Maria. Dobra, nie to nie. To w tamtego sobie postrzelamy. Dobra, a ten cień co tam jest? Aha, zniknął. To ciekawe. Cholerni sąsiedzi. Dobra. Okej, cień jest z powrotem. No spoko. No zobaczymy, czy on będzie jakiś... Piłomiecz. 7,70 obrażenia. Długi miecz, główna ręka. Dobra, weźmy to i porównajmy z tym, co ma Alistair. 7,70. O, dobra, on ma lepszy. No to spoko. Tam coś jest po tamtej stronie? Nie. No to znowu quick save i idziemy w takim razie do tego cienia. Wow, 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 wow. Chilluj, gro, chilluj. A, czy to nie będzie duch tej matki, tego chłopca?
Viran Salanon. Iranala Foros.
Nie wiem, o czym mówisz, nie znam tego języka. Morrigan, może ty coś?
Nee, Goran Sudale, Goran!
Dobra. Wygląda, jakby kogoś szukała. Nie rozumiem, co mówisz. Potrzebujesz pomocy. Zgubiłaś się, duchu, precz zjawo. Dwójka.
Iamelashal,
Chyba się wkurzyła. Albo jest pijana, nie wiem. Jedno z dwóch. Okej, bijemy się. Większy cień. Czy to jest jej jedyne zagrożenie tutaj? Nie no, jeszcze ona jest. God damn it. No przecież zabiją nas, no przecież... A, dlaczego, no? Zabiją nas tutaj jak nic. O, jest jeszcze jeden cień. Świetnie. No ja sobie tu mogę strzelać, ale to mi tutaj niewiele daje. Jak tam z naszą żywotnością? Dobra, ten jest zamrożony. Spoko, to z tym już sobie chyba poradzą. Sten. Czemu nie możesz nic wypić? Bo nie żyjesz. Cool. Dobra. Spróbujmy zabić tego cienia i zaraz spróbujemy... Czemu ta baba się tak wkurzyła na nas? Tego nie wiem. Przecież chcieliśmy dobrze. Dobra, weź sobie ten większy okład, bo pojedynczo będziemy cykać, to nic ci nie da. Dobra, Morrigan zamraża tych przeciwników, więc jest całkiem nieźle. Dobra, cień załatwiony, możemy w nią strzelać dalej. Zmieniaj broń i dawaj w kobitkę. Dobra, to się chyba uda. Walka z trudniejszym przeciwnikiem, wygrana za pierwszym razem, to myślę, że naprawdę możemy tutaj mówić o sukcesie. Ha, sterta kości. No, jeszcze coś? Nie. Dobra, no wkurzyła się ewidentnie. Nie wiem tylko czemu. Elfia strzała, dobra, dawaj. I co my tu mamy? Elfia komnata pogrzebowa. No okej. Zbroja płytowa Molocha. Uuu, damn. Nowy wpis w kodeksie. Zaktualizowany kodeks. Nowe zadanie. Skarb maga. Uuu. Co to za zadanko? Halo? Gdzie mogę zobaczyć zadanka? Skarb maga. Odszukaj skarb maga. Udało ci się odzyskać jeden z czterech przedmiotów ukrytych przez maga z Tevinter. Pozostałe zostały pochowane w lesie wraz z kilkoma tewinterskimi generałami. Uuu, a możemy tego używać? No ja nie, bo mam za mało siły, ale na przykład taki Sten. Nie ty. Taki Sten. 38 siły. A ile ty masz siły? Gdzie ja to mogę sprawdzić? Nigdy nie wiem. Tutaj chyba. Siła 32. No to niedużo ci zostało i będziesz sobie mógł nosić taką fajną, nową, lepszą zbroję. Dobra, ale no to znalazłem skarb maga, a nie poszedłem dalej szukać wilkołaków. I co mnie troszeczkę martwi, że tu zrobiłem po prostu zadanie poboczne. No fajnie, że zrobiłem, tam nie zrozumcie mnie źle. Ale myślałem, że tu po prostu pociśniemy dalej. No ale dobra, najwyraźniej nie. Więc musimy się wrócić chyba... Jak to wygląda na mapie? A, bo ja tu w tej komnacie skończyłem ostatnio. Bo chciałem chyba zrobić ten rytuał, to musimy przejść gdzieś tam. Dobra, no to wszystko jasne. Dobra, pozbieramy sobie z tych szkieletów tutaj, bo one miały właśnie dużo okładów leczniczych. Ja ich nie mogłem brać ostatnio, bo byłem przeciążony już. Dobra, ale tu chyba więcej nie znajdę chyba tych fragmentów pancerza, co? Lodowa strzała, też sobie wezmę. Też chyba wtedy nie mogłem. Przejrzę jeszcze raz te komnaty po prostu, żeby Dla pewności wszystko ogarnąć. A właśnie, czy ja nie mogę Morrigan nauczyć tej umiejętności tego maga właśnie bojowego, czy coś? No chyba nie. To szkoda. Mam nadzieję, że nie zrypałem nic z tym zadankiem. Znaczy w sensie z tą duszą w słoiku z ostatniego odcinka. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Szponiasty szkielet, ale martwy. Tam jest ta komnata, w której skończyliśmy ostatnio. Mniejszy balsam duchowy, to mnie nie interesuje. Czy tu coś pominąłem? Kufer, którego nikt nie był w stanie otworzyć. Nie, jest otwarty? Aha, łuk zwiadowcy tu był, dobra. Czyli kufer otwarty, ale po prostu nic ciekawego w środku. No i jeszcze dla ostatecznej pewności zejdziemy sobie... Co ty tu miałeś? Aha, ten balsam duchowy, to sprawdzałem przed chwilą. A dla ostatecznej pewności zajrzymy sobie jeszcze tutaj. Szklane filakterium. O, to ciekawostka. Co my tutaj mamy? W tej kupie rozmaitości nie widać żadnego porządku, lecz jeden przedmiot wyróżnia się. Małe szklane filakterium. Kontynuuj. Jest tutaj nienaturalnie chłodno. Wokół umieszczonego w fiolce kawałka papieru poruszają się jakieś mroczne kształty. Weź fiolkę. Szkło pęka, gdy go dotykasz. Kontynuuj. I duchy, oczywiście, że tak. O fuck, ożywieniec, który nas ostatnio przed chwilą dosłownie porobił. Ale może nie ma teraz żadnego wsparcia, więc może się uda go jakoś załatwić. Zobaczmy. Mam przynajmniej taką szczerą nadzieję, że coś mu tutaj porobimy. Ja mogę spróbować mu tutaj jakieś te różne strzały robić. Dobra, leczmy Stena przede wszystkim, bo on przyjmuje na siebie wszystkie obrażenia, więc fajnie jakby to przeżył. Dobra, tu mu damy taką strzałę. Zaraz nam się skończą okłady. To jest sobie silniejszy. Morrigan, ty byś sobie mogła wziąć... No też niech będzie silniejszy, użyj, dobra. Może się... O, fuck. No dobra, to tak to nam się nie uda na pewno tego załatwić, jak nam wszyscy poumierali. No, ten mi tu jakiegoś czara zrobił, zaraz mnie na dwa hity ściągnie pewnie i to by było na tyle. Jakieś szanse, że ja to wygram? Chyba absolutnie żadnych. Mogę sobie wziąć okład, trochę go tu jeszcze pociachać, spróbować, znaczy się. Mogę sobie wziąć następny okład, ale to nie ma chyba najmniejszego sensu. Nie wiem, gdzie zapisywałem ostatni raz. Nie, to absolutnie nie ma sensu, ja go nie trafiam, on nas zabija, po prostu robi z nami co chce. Dobra, to ja się wczytam i przyjdę tu, bo coś mi się wydaje, że ostatni zapis był dość dawno temu.
Dobra, słuchajcie, to nie ma najmniejszego sensu, chyba z 20 razy próbowałem z nim walczyć, za każdym razem robi z nami po prostu co chce. No nie wiem, nie mam pojęcia, czy to po prostu jest aż tak trudny przeciwnik, czy my jesteśmy aż tak bardzo do dupy, że kompletnie z żadnym wrogiem nie możemy sobie poradzić. Trudno. Zostawiamy to, najwyżej przyjdę tu jeszcze kiedy indziej. No i teraz tak, ci idioci będą im biegać w te pułapki, bo rozbroić to ja tego nie umiem. Nikt z nas nie umie, no właśnie, nie udało się rozbroić i to się nie uda się rozbroić, więc no ja sobie mogę przejść tędy, ale co z tego, jak ci idioci jebut.
Zrobię to. Dobrze.
No właśnie, zaraz mi tutaj poumierają wszyscy kretyni. No ale trudno.
Jak zechcesz.
Dobra, to jest bardzo dużo okładów leczniczych. Zrobiłem sobie też kilka okładów leczniczych, bo się okazało, że umiem. Umiem i zrobiłem sobie kilka.
Zaczynam.
Mogę zrobić jeszcze więcej, ale na razie sobie chciałem zostawić trochę materiału. Dziennik poszukiwacza przygód, proszę bardzo. Nieokiełznany nowy wpis w kodeksie. Zobaczmy. Odkąd rozszyfrowałem tę historię, jeźdźcy wpadają do każdego miasteczka. Teraz już rozumiem. Zabierają tych, którzy są mi najbliżsi, nie pozwalając mi odpocząć ani nawiązać przyjaźni. Sądziłem, że to droga do chwały, ale na każdym kroku czuję jego szpony nad karkiem. Gaxkang! Niech przeklęte będzie jego imię i dzień, w którym je poznałem. Z dziennika nieznanego dawno już zmarłego poszukiwacza przygód. Okej. Nie wiem, co miałoby mi tu powiedzieć. Czy z jakimś Gax... Znowu jakieś pułapki, goddammit. Z jakimś Gaxkangiem będziemy tu mieć do czynienia za chwilę, czy nie? Nie mam pojęcia. Dobra, chodźcie tu wszyscy. Jak wy w ogóle wyglądacie, jeśli chodzi o jakieś ciężkie rany albo coś takiego? Ty masz jedną i ty też masz jedną, ale z tym nic nie zrobimy, bo nie mamy żadnych okładów. Dobra, quick save i przechodzimy po prostu dalej.
Tak uczynię.
W nadziei, że może tutaj nie zginiemy jak małe dzieci po prostu od byle jakiego przeciwnika. Dobra, gdzie ja jestem tak na mapie? Aha, przeszedłem sobie dalej. No dobra, spoko, niech będzie. Tu są jakieś drzwi, tu nie przejdę, tu przejdę? Nie, też nie przejdę. No dobra, no to przechodzimy w takim razie przez drzwi. Zapisywanie, dobra, to ja jeszcze zrobię swój zapis. A co? I wchodzimy. I co my tutaj mamy? Szkielety. Dobra, ze szkieletami się spróbujemy postrzelać. Czemu nie? Ja nie wiem, ja tu robię te druzgocące strzały, ale no one prawie żadnych obrażeń im nie zadają. Ja nie wiem. Czy ja coś zrypałem po prostu? Wiem, że jest modyfikacja, która pozwoli mi wydać moje wszystkie punkty, w sensie przydzielić mi awanse wszystkie raz jeszcze. I zastanawiam się, czy tego nie zrobię. Ciszej troszeczkę, gro, proszę cię. Okej, teraz nie strzelam w ogóle. I zastanawiam się, czy po prostu tego nie zrobię. I nie wpakuję wszystkiego w zręczność.
Żeby po prostu zadawać jak największe obrażenia, olewając punkty życia. Bo no jednak to chodzi o to, żebym ja był z tyłu i po prostu strzelał i nie pchał się z walką do przodu. No więc może w ten sposób by się to udało zrobić. Ale nie wiem, może po prostu... Z tym coś mogę zrobić? Nie, może po prostu ta gra jest na tyle wymagająca, że nie można tak sobie zabijać wszystkich. No ale jeśli gra mi daje przeciwnika teraz, w tym momencie, no to powinienem móc sobie z nim poradzić. Z czym się tutaj znowu zabijamy, bo nie widzę nic kompletnie. Tam są gdzieś chyba. Czy nie? Tam coś jest. Co to jest? Jakiś cień znowu? Duchowy... Co? A, duchowy wybuch to on robi taki atak. Up, run. Dobra, zabij go tam. Nie wiem, czy go w ogóle ustrzelę, czy cokolwiek mu zrobię. Prędzej on mnie zabije. No to mi wygląda na jakiegoś kolejnego ożywieńca, albo coś takiego, co nas porobi niesamowicie za chwilę. Tajemna zmora. Aha, no dobra, niech będzie i tajemna zmora. Alistair, weź no się wylecz. Bo tam widzę, że
Wyślij mnie!
masz co robić bardzo mocno. Dobra, jak nam idzie z tą tajemną zmorą? Także Alistair za chwilę zginie. Nic mu nie mogę zrobić, w sensie ani go wyleczyć, ani nic takiego, więc zaraz padnie. Świetnie, Morrigan. No nie wiem, Morrigan robi co może. Dobra, nie wiem znowu kiedy zapisywałem, chyba przed wejściem w ogóle do tej komnaty, więc spoko. Ej, może damy mu radę. Jak Sten nie zginie, to powinniśmy sobie z nim jakoś poradzić. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pudło. Oczywiście non-stop jest kuźwa pudło. Nie mogę trafić kompletnie żadnego przeciwnika. O, teraz chyba trafiłem. Dobra, udało się, zabity. Świetnie, chociaż tyle. To mi wygląda na jakieś mechanizmy tutaj. Kupa szmat. No dobra. Strasznie tutaj klatkuje, nie wiem czemu. O wow, ależ tego mamy. Topór bitewny. To dla Svena by mogło być. Ciężka metalowa tarcza. O, to dla Alistaira na przykład, jak tylko wstanie, ale my chyba cały czas jesteśmy jako w walce, no więc spróbujmy sobie w piątkę jakoś poradzić. W piątkę, czemu w piątkę? Aha, bo piąty atak <laughs> wybrałem. W trójkę oczywiście sobie spróbujmy poradzić. Dobra, jak ja bym cię przyszpilił i się odsunął od ciebie i po prostu cię teraz zabił. I co ty na to? No, to przyszpilenie to jest tak krótkotrwałe, że nie ma absolutnie najmniejszego sensu go wykorzystywać. Co tam się jeszcze dzieje? Nie widzę za bardzo. W tego sobie możemy spróbować strzelić. Też piąteczką na przykład.
Czy Sten dostał jakimś magicznym atakiem przed chwilą? Nie, mógł dostać lodową strzałą po prostu, ale to sobie tego tutaj załatwimy też. Z łuku, łuk łucznika, no i to były całkiem fajne obrażenia. No ale to pewnie dlatego, że to jest łucznik, więc on tam za dużej odporności nie ma. No i w sumie chyba tak powinno być, kurde, niepotrzebnie ładowałem punkty w punkty życia. Dobra, ty, Alistair, nie Sten, czy ty dasz radę udźwignąć tę tarczę? Gdzie? Aha, ona jest w obronie. Ciężka tarcza. Dasz radę, no to trzymaj, proszę bardzo. Buty łuskowe. No to ci nic nie pomoże. Może dla mnie, nie, bo ja mam jakieś tam super buty. Dobra, to nie. I ten topór chciałem zobaczyć. Sten obrażenia 13, 20, topór obrażenia 13, no i w sumie nic poza tym. Szansa na trafienie krytyczne jest większa. Przebicie pancerza też jest większe. To damy ci. To masz ten topór w takim razie, będziesz z toporem biegał. Obrażenia ciut mniejsze, ale reszta bonusów całkiem, całkiem przyjemna, więc niech tak zostanie. Czy ja wziąłem z tego gościa wszystko, co było? Chyba tak.
Jak zechcesz.
Elfi korzeń wezmę, bo to jest do okładów leczniczych. Chyba? Nie wiem, albo grzyb głębinowy jest potrzebny do okładów leczniczych. Nie wiem, robiłem przed chwilą, nie wiem, z czego je robiłem. Mniejszy zestaw do leczenia ran. O, to się przyda, zaraz komuś zaaplikujemy.
Dobrze.
Kto ma najwięcej ran? Ty masz jedną, ty masz jedną. Aha, macie po jednej. No to... Obniżenie sprytu. Obniżenie tempa regeneracji żywotności. Tego byśmy nie chcieli. Obniżenie obrony. Nie, no weźmiemy tego, regenerację żywotności. Proszę bardzo. Proszę się natychmiast wyleczyć. Jak tam z nagrywaniem? 20 parę minut. Dobra, no to jeszcze troszeczkę tu pozwiedzamy i będziemy...
Tak uczynię.
O, kolejny zestaw do leczenia ran. Świetnie. Sarkofag, kufer, dobra. Chyba na razie jest spokój. To była taka większa fala po prostu przeciwników. I na razie mamy chyba jakiś tam spokój. Tego nie otworzymy, więc nawet nie próbuję. Liliany sobie teraz wezwać nie mogę. Starodawna elficka zbroja i jakieś białe ostrze. Nie wiem, co to było. Czy to była broń? Nie, chyba. Co my tu mamy? 2 do zręczności, 2 do pancerza. O, damn! A co to jest lekka zbroja? Średnia zbroja. A to, co ja tu miałem wcześniej, to była lekka, ale oh, god damn! Fajna, podoba mi się. Dobra, teraz tak, z tymi plus do pancerza, uniknięcie ataków, szansa na unikanie pocisków. A ta tarcza tutaj jest, tak będzie w jakikolwiek sposób lepsza. Odporność na zaklęcia, szansa na unikanie pocisków. No to sobie zmienię. Wygląd taki sam, ale lepsze staty trochę. Dobra. O, fajna ta zbroja. Ciekawe, czy cały set mógłbym tu gdzieś znaleźć.
Tej zbroi. W ogóle muszę sprawdzić... A, zamknięty kufer, dobra.
Jak zechcesz.
W ogóle muszę sprawdzić w tym gdzieś w jakimś poradniku, czy są jakieś fajne sety do zebrania. Co to za obserwatorium w ogóle jakieś? Dobra, gdzie mogę iść stąd? Tam widzę przeciwników już i tylko tam mogę iść. No dobra, no to chodźmy jeszcze te parę minut. Okej, to ja tu poczekam. Zmień broń. Ja tu poczekam. Szponiasty szkielet, proszę bardzo. Strzelamy w szponiastego szkieleta.
Tak uczynię.
Moją super, super nową zbroją, która kompletnie tutaj nic nie ma znaczenia, że ją mam do zadawanych obrażeń. Nie, bo ona ma plus do zręczności, to jednak coś tam ma. Dobra, to przepraszam najmocniej. Dobra, szósteczką sobie tutaj pociśniemy. Trafiłem go? Nie trafiam w ogóle, pudłuję non stop. Dobra, tego tutaj... Ja stąd spadam, bo oni mnie tu będą bić. Ja stąd uciekam. Ja jestem dystansowy, ja strzelam po prostu sobie z dystansu. Dobra, i tego jeszcze możemy tutaj... No i takich długo przeciwników to sobie całkiem fajnie zabijamy i mi się to podoba. Jak już jest jakiś trudniejszy boss, to jest... Dobra. Okej, gdzieś tam możemy przejść dalej, ale tu widzę, że jeszcze jest sarkofag do ogarnięcia, więc bardzo chętnie. Czysty welin. Lipa trochę, ale to nic. Gdzie tam na dół mamy zejść, czy gdzie my mamy iść? Żeby przejść dalej. Diament, silniejszy okład, to wszystko weźmiemy. Zwłoki żołnierza. Co tam masz przy sobie? Czysty welin tylko. Aha, mamy zejść tam po prostu na dół. Dobra, i to już jest co? Legowisko wilkołaków. No, proszę bardzo. Dobra, ale do legowiska wilkołaków zajrzymy sobie w następnym odcinku, bo na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało, mimo tych wszystkich faili z bardziej wymagającymi przeciwnikami. Jeżeli się podobało, to możecie zostawić łapę w górę, albo suba, albo jedno i drugie. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.